Cześć!
Hello.
Tu Amciaczek i Rysieł.
No. No.
No i w ogóle przed chwilą
Szukaliśmy hakerów, bo miałam włama na konto.
no i wyskoczył taki dziwny napis, e, który trzeba potwierdzić lub zamknąć. Było coś takiego Post of Map? Coś takiego było.
Mhm.
E, no i w ogóle przed chwilą te, znaczy przed chwilą, gdzieś parę dni temu miałam włamy na konto i pisało...
Wczoraj.
Wczoraj? Serio?
Mm.
Mi się wydaje, że przedwczoraj.
Przedwczoraj, no.
No. Przedwczoraj i pisało Center View of Pok?
Center...
Nie, zaraz.
Nie, Center V F S.
X trzy.
It is creepy.
Zaraz pokażę. Jeśli znajdę.
Ta fajna literówka w słowie pójdzie.
Cicho.
Mm, a ile wyświetleń.
Bardzo, gdy ktoś się wydaje masło. Pamiętam to. Taka gofta.
Daj masło!
Kto mi się, kto mi się włamuje na konto?
Ej, nie usunęłaś tego? A no i myślała, że to ja. Miło. Moje...
Właśnie, nie ma tego.
Moje stare konto...
Nie ma tego.
Moje stare konto z...
Ej, nie ma tego.
z dobra.
Pisa-, zaczekaj, bo y, pisało Center View Post X trzy. Y, potem taki y, Wacom. Y, też miał w statusie takie coś. I możecie sobie wpisać w YouTubie. Y, I teraz coś powiem Rysieł.
Piszę jedną ręką.
Y, nie wiem, o co jej chodzi.
To też kiedyś było moje konto, ale nie mam już do niego hasła. Próbowałam się na nie zalogować i chciałam zobaczyć, co się z nim dzieje, no i to trochę creepy jest.
Miałam takie same oczy, tylko że były zwykłe i też pisze Center View Post X trzy. E, to jest dziwne.
To jest od sierpnia jakby coś. I nie, że ja sobie niedawno założyłam to konto. No i w ogóle to co będziemy w tym odcinku robić?
Nie wiem.
Góry. Fajne góry. <laughs>
E, w ogóle to e, ostatnio patrzyłam, czy mam jakieś prezenty, bo myślałam, że mi Julka jakieś dała. No i patrzę, mam tyle prezentów od takiej chyba Alaja super coś tam było.
No! A ja chyba dwadzieścia.
Ale to jest bardzo w ogóle...
dwadzieścia od dwóch osób.
E,
Jezu, nie drzyj się.
no właśnie tutaj macie status, ej, ostatnio miałam włama i w statusie pisał Center View Post trzy. Wiem kto to. I tam miałam jeszcze napisać, wpiszcie sobie w y, Wacom, ale mi się nie zmieściła, nie chcę pisać tędy, bo by było czarne.
Jeszcze. Dobra, chodź do tego.
Pokażę wam tego artbooka, y, co właśnie z, y, jak miałam właśnie te y, włamy, to właśnie coś takiego wyszło.
Łamy.
I miałam dosłownie, byłam dosłownie tak samo ubrana.
Mm.
Miałam właśnie takie oczy, takie zwykłe. Miałam właśnie te takie mroczne rzęsy, ale y, ubrana byłam tak... Miałam tą czapeczkę, ale byłam troszkę inaczej ubrana.
Mroczne rzęsy, tak dziwnie brzmi. Dobra, no to mamy z dwa...
No, no dobra, no tutaj mamy...
Morda, morda. <laughs> Mamy z dwadzieścia prezentów. Nie pisaliśmy statusu.
Od Ala... Właśnie, od Aleja Super, dziękuję Ci, pozdrawiamy.
No to chyba było na tygodniu Unii, ale nie pamiętam.
W ogóle napiszę, że nagrywam, wiesz.
Poczekaj. A no tak. <laughs> Już trzy minuty. A to jest Unik, ale taki no...
Właśnie y, dostałam parę takich, y, znaczy dostałam właśnie te bluzki i parę otwarłam. Y, zaraz wam pokażę, jakie to były i właśnie one mi chyba...
No pisz tam długo.
Jeszcze chyba tak jest, nagrałam. Nagrywam.
Się rozgadałaś tak trochę na tym odcinku.
Możecie troszkę o Była kropka potem.
Nie, troszkę o moim włamie bardziej.
O moim...
Wow. <laughs> Boże, jakiś ruski, co to jest?
No dobra. Ym...
Ubieraj. No a to no.
Yy, zapomniałam, no trudno.
<laughs> Jezu, co ja w ogóle piosenkę?
Więc pozdrawiam. O, dopiero teraz zauważyłam, że nawet tutaj ołówek.
A to jest unikat.
Ten unikat.
On jest fajny. Ale sobie go nie kupię. No, serio dałaś te bluzki?
Była jeszcze jedna taka inna. O, jak miła ta nazwa!
A nie widziałam tego.
No też.
O Jezu! Tylko, tylko, to, tylko, tylko...
No, przynajmniej unikat. <laughs>
No, no tak, ale no bo kiedyś kosztowały jeden Starcoin, więc, więc wiesz, komu żal. Ale dobra, no.
Potem przeszły na pięćdziesiąt cztery coin.
Ale fajnie wyglądasz w tej bluzce.
No i ten, jedno akurat y, widziałam i dostałam właśnie od ta Aleja Super.
Ale tak fajnie wygląda.
Pozdrawiam Amciaczek i Rysieł. Dziękuję. Miło, że ta nazwa taka fajna. Troszkę to dziwnie brzmi, bo wiesz, wiecie.
Pozdrawiamy same siebie.
Mhm.
Chociaż to nie my, ale co z tego? Zajęłaś, zajęłaś nam naszą nazwę, a mogłyśmy sobie zrobić takie wspólne konto. No i wiesz, trochę teraz będziemy płakać.
No.
<laughs> Dobra, po co wspólne konto? Komplecik widzę.
Wydaje mi się, że to jest... Tak, to jest z mojej listy. Dodałam sobie taki fajny komplecik w
Nie wiedziałam.
Fajny komplecik. Dodałam sobie i w ogóle dziękuję. No właśnie takie... W ogóle to chcę zobaczyć twoje konto, wiesz?
Kogo?
No, tej Amciaczek i Rysieł.
No to przez ciebie się prezent nie otworzy! Teraz weź tu chyba.
Nie wiem dlaczego, ale bardzo dużo yy, dostajemy.
Płacz. Widać, że to hak.
Tak. No właśnie, nie dość, że szósty level, yy, to jeszcze te ubrania.
No, hak. Wiesz w jakim sensie. Ubranie. Ja nika nie zmieniam.
<gasps> Do kompleciku.
Aha! A to, to cosplay Himauto Maruchan.
Robiłam, no właśnie. I mam jeszcze cosplay horror.
Oro. A ja mam M, N, E, N, ma.
Enmai i Yuna.
You know, gasai.
No i mamy jeszcze Miku.
A no, jeszcze miałam, ale Amelka mi usunęła.
Hatsune Miku. Bo myślałam, że to ona. No i właśnie te uszka też są do cosplayu horror.
Usunęła mi komplet!
I właśnie te uszka są do cosplayu horror, przed chwilą były.
Ale, ale przecież ty już sobie kupiłaś to łóżko.
Ale właśnie ktoś mnie usunął, przetworzył.
No.
Właśnie, pokażę wam te prezenty, więc tak. Tutaj są od tego Amciaczka i Rysieła.
Amciaczki.
Tutaj od Alaja Super. No i tutaj są, patrzcie.
O.
Tutaj już był pierwszy prezent. To nie jest czasem unikat?
No chyba nie wiem.
Tak, to jest unikat. Tutaj jest ten pierwszy prezent, tutaj jest reszta, które otwarłam sama.
Nie wiem, czy to nie jest po prostu ze starego M S P, ale...
No i tutaj jest właśnie ta bluzka. No i tam dalej pozdrawiam Iga zero dwa jeden zero serce, bo dała mi ten koszyk.
Ej, zastopuj! Ej, weź na chwilę, spauzuj.
Teraz idę... No dobra.
Nie pamiętam, o czym mówiliśmy.
No dobra. Teraz yy, przebiorę się... Yy, myszko, działaj. Przebiorę się w cosplay Himauto.
Marcian! Lubię mówić cian.
No, cian jest fajny. Też lubię. Ostatnio ci mówiłam, że lubię tak mówić. No, te, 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 te kolczyki to są właśnie...
Oro.
E, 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 e.
Albo ze starego M S P po prostu, albo Unii.
No właśnie w tygodniu Unii były, a jak szukałam ich w sklepie, to nie było.
No wow! Przecież tygodniu unikatów to usuwają geniuszu.
Nie, bo przecież na, na ostatnich stronach są ten.
A no koszulka jest, która była na tygodniu Unii i ona na pewno była na tygodniu Unii.
I naszyjnik. Taki różowo-czarny.
Mhm. No i koronka. No to wszystko.
I to jest cosplay umarł.
Choro.
Teraz pójdziemy poszukać hakerów.
A wiesz, kto mi usunął mój cosplay?
I ja myślałam, że to ona udaje to Centerview Post, ale dzisiaj mi powiedziała, że to na pewno nie ona i przysięga i pokazała mi yy, takiego Wacoma. No i pokazał, przed chwilą pokazałyśmy to konto. Boże, już jest dziewięć minut.
Pokazałyśmy kiedy.
No to twoje takie. I tam też pisał Centerview.
Ale co moje?
To Kinga, nie, Julia dwa tysiące pięć.
A.
Co to jest?
I polecam zgłaszać tą Julię, bo, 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 bo tak, boję się, ja się jej boję.
Yy, ponieważ jest dziewięć minut już trzydzieści sześć, to zrobimy taki, no właśnie, będą, to jest pierwsza część, będzie druga część, więc zakończamy teraz pierwszą część i zaraz będziemy nagrywać drugą.
Zrobimy dwa odcinki po prostu. Pa, pa!
Tak jakby.
Będziemy, będziemy szukać hakerów! Pa, pa.